Lotka jest. O, jest pierwsza ofiara. O, nie ma pelotki już. Z boiska dostaję.
Mam go.
Dobra, uważaj po lotkę.
Ty, to był ten Snoop Dogg, kurczę, to był.
Snoop Dogg?
Tak.
Zabiłeś Snoop Dogga?
Tak.
You bastard. Tak właśnie zanim się zrespiłem, rozważałem, co będzie lepsze. C4 czy Airburst. I niestety wybrałem Airbursta. Dobra, mam jednego nuba obok siebie. O cholera, chyba mnie widzi. A może nie?
On jest za tym kontenerem? A.
Nie, mam go już. Jeden jest przy środkowym budynku. Na pewno.
No chyba zginął. Chociaż nie jestem pewny.
Jest, jest, pojedynczy budynek.
Za mną. Kurczę, byłem tam, cholera.
To ja Airburstem tam walę. Do większego sukcesu.
Nie wiesz, czy na górze, czy na dole?
Nie wiem.
Chyba, na górze chyba leży trup, którego wcześniej nie było, więc to chyba on. Tak, bo świeżutko broń leży.
Świeżutki, jeszcze ciepły.
Tak, świeżusieńki.
Dobra, łódka tylko nie.
Wiesz co, czekaj, czekaj, bo mam teraz jeta, spróbuję jeta.
Ja się zostaję w budynku na wszelki wypadek. Jak coś, to resp się na mnie, będę na A.
No ale ja żyję jeszcze, Łajzu.
Nie wiem, ale w jecie siedzisz.
Tak, już zaraz przejmie gościu. Chyba nie zdążę dojechać do Berna sobie.
Dobra.
Hej, załapałem się na punkciczki. Albo i nie.
Levolution. Tu nie ma przejazdu, proszę pana.
Coś z tyłu mnie łoi, nie wiem.
Wiem, widzę go. Mam go. No.
Obok jest tuż koło flagi jest ktoś.
Obok flagi. Faktycznie. Mam go. Haha, koleś się przede mną zrespił. <laughs> Na C.
Masz go?
A. O.
Może gdzie on pojechał? Na wyspę?
Tak. Płynę za nim, tam jest jeden gościu, kurczę, gościu tu płynie na tą wyspę.
Łódka też nad nim pracuje. Myślę, że się na niej skoncentruję. Się tego kolesia odstrzelę. Dobra, na tą odległość to coś w ogóle nie jest celne. Śmigło masz nad sobą.
Ach, łódka go załatwiła.
Dobra, to ja biorę ponton i co? Jedziemy na C.
No chyba tak, tylko ja kurczę, snajperem jestem z SKS-em. Nie wiem skąd taka fachowa konfiguracja, taką mam. Czy po drugiej stronie był jeszcze jeden ziomek, ale chyba Jest, widzę go, widzę go.
Wiem, wiem, wiem.
Jest ich kilku. Kurczę, jakiegoś... Nie wiem, źle mi się coś strasznie gra.
Fuck! Ale masz gustowny strój.
To znaczy?
No, o cholera B. No masz naprzeciwko most, most.
Mam go? A, żeś dostał w ryj prosto serię. <laughs> Ładnie, ładnie.
Patrz, czy łódek nie ma.
Jedna, coś płynie od respa, to jest ponton.
To jest ponton.
Dawaj tam, dawaj tam.
No to właśnie dlatego płynę. Pamiętaj, przez falę można strzelać.
Jednego zabiłem? Nie, asystę dostałem.
Dobra, spieprzam, bo płynę w kierunku...
Nie, jeszcze żyje chyba. Ta łódka jest pierwsza ogólnie.
Łódka... Przed nami, przed nami! Przed nami!
No zabił mnie gościu.
A ja zabiłem jego.
Przesiadł się na tylny ten i mnie zatłukł, kurczę.
No bo widzisz, spryciarz, spryciarz, panie.
Czekaj, mam jeta.
Mościka se wyłącz.
Po 20. O kurczę, miałem setkę, nie zauważyłem, bo w innym miejscu była. Au, au, au. Dostałem w tym, wiatrakiem.
Nie zabił cię?
<laughs> Nie, no jakoś przeszedłem, ale do 57 mi zjechało.
Potrzebuję pomocy na B. Ale jeszcze pozamykali.
Kurczę, nie ma żadnej łódki, żebym kogoś capnął. Pływam jaka pipa.
Fail.
Dobra, pieprzę tą cholernym ponton.
Type 88 robi robotę, powiem ci.
Gdzieś ammo ci trzeba?
Nie, chciałem najchętniej zginąć tą klasą.
Podnieś se Usasa.
Nie no, tego to ja nie chcę.
Usas to jest zabijacz. Skuter obok mnie.
Widzę. Znaczy chyba z daleka widzę. Trup?
Tak.
Dobra.
Ty, ammo mi się zaraz skończy.
No to jak się supportowi skończy ammo, tam jeden płynie skuterem daleko.
No to jest wstyd.
Tutaj płynie do nas.
<laughs> Się zakręcił w międzyczasie.
Aha. Dostałem z asysty za przygwożdżenie, super.
Super.
Dobra, wsiadamy, płyniemy szybko, szybko na C, na to?
Tak. Tak. Tam jednego przez chwilę widziałem, jest, w ruinach są. To co, jakieś flashbangi trzeba będzie wrzucać. Ja mam, jak coś.
Czekaj, ja mam kulki.
No to rzucaj też od razu.
Nie, sorry, nie mam kulek, mam samolot.
Dobra. Widzisz, gdzie oni siedzą?
Za mną ktoś jest. Za mną inżynier.
Wow, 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 fuck. Ktoś go zabił.
Tak, przez chwilę widziałem, są mniej więcej w połowie budynku.
Wiem, ja jestem...
Przed chwilą gościa było widać nawet.
Jednego mam. Tylko zaraz oni tu przyjdą po mnie. Mam mało życia. Kurde, nie będę teraz tej armaty przeładowywał, bo to... Dobra, zakładam, że jest czysto. O, shit jest! Dobra, muszę się schować, mam 1%. Zginąłem. Żyję, żyję, patrzę na ciebie.
Ktoś go zabił, jeszcze drugi gdzieś był.
Tak.
Drugiego mam. Tak. Kurczę, miałem zmienić człowieka.
Jest fakt. Jednego. Mam jeszcze jeden, jest. Dwóch mam. Dobra, umówmy się, że to jest wyspa słodowa. Na potrzeby taktycznego grania niczym rok.
Okej.
Ponton, nie ponton, tylko ten płynie.
Tu płynie kilka chyba płynie, dwa płyną.
Skuter. Tak.
Dobra, mamy tą guskę. Płynie chyba z...
Dobra, ze skutera. Nie, z pontona.
Dwa ponto...
Z pontona wysiadł, dobra. Dobra, mam <laughs> łódkę, zabiłem. <laughs> Airburstem.
Druga... Coś tu jeszcze płynie, nie widziałem co.
A, duża łódka.
O, shit.
Dużo niestety za dużo nie zrobię.
Nie wiem, czy tej dużej koleś nie wyskoczy, bo widziałem...
Na boisku. O, za mną jest.
Sorry, jestem za daleko.
Mam tego, co mnie gonił.
Dobra, jeszcze raz miałem na tobie, bo jeta jeszcze nie mam.
To jest naprzeciwko facet. Wybieg, jest. Jeszcze jeden jest. Za nami jest.
Kurczę, dobrze, że był u nas dwóch, bo tak to by mnie załatwił. Miałem 5% potem tym. Apteki zamiast tego ammo.
Nie. Jestem Support of the Year.
Super.
Masz, nabijaj mi punkciczki.